W sobotę rozpoczął się projekt Wiejskie Smaki realizowany przez Gminny Ośrodek Kultury w Barcianach. Jak sama nazwa wskazuje, uczestnicy będą poznawać tradycyjną kuchnię regionalną, ale nie zabraknie też nowoczesnych akcentów kulinarnych.
Przede wszystkim będziemy tutaj serwować kuchnię, sta, kuchnię staropolską i kuchnię polską, tak, żeby podtrzymać taką tradycję kuchni, kuchni naszej polskiej. Zrobimy to w kilku odsłonach. Że będziemy robić kuchnię, ale też taki w nowoczesny sposób. Złamiemy pewne, pewne zasady serwowania, serwowania dań. Zrobimy takie dania troszeczkę mniejsze, ale tak, żeby one tak żeby one były w taki bardzo przyjazny i wizualny sposób, sposób takie przyjazne dla, dla konsumenta. Zastosujemy też również nowoczesne techniki kulinarne, na przykład kuchnię sous vide, kuchnię być może zrobimy jeszcze z kuchnią molekularną i tak, żeby, żeby uczestniczki mogły zapoznać się z nie tylko takim z gotowaniem takim tradycyjnym, jaki się robi w domu, ale również posłuchać ciekawych informacji dotyczących nowoczesnych, nowoczesnych technik kulinarnych.
Tak jak wspomniałam, projekt zaczyna się, się dzisiaj. Jest to osiem spotkań. Trwa od lutego do kwietnia, kończy się w Niedzielę Palmową. Każde jest osiem zajęć, każde zajęcia są o innej tematyce kulinarnej. Są to zajęcia, dzisiaj na przykład to są, jest drób, następne spotkania też są kuchnia regionalna, warmińska, kaszubska, dania z dziczyzny, dania też dieta dla cukrzyków, dania dla cukrzyków. Kończyć się będzie ten projekt w Niedzielę Palmową podczas kiermaszu wielkanocnego. Taki kiermasz pierwszy raz miał miejsce w ubiegłym roku i myślę, że, że warto to dalej kontynuować i stąd na tym kiermaszu będzie prezentacja uczestników projektu, dania finałowe, a także wielkanocne.
Zainteresowanie projektem było ogromne.
Projekt cieszy się wielką popularnością, bo liczba miejsc była ograniczona piętnaście osób. W tej chwili mamy dziesięć osób na liście rezerwowych do, do udziału, chętnych do udziału w zajęciach.
Na pierwszym spotkaniu tematem przewodnim warsztatów był drób. A co dokładnie?
Robimy dzisiaj gęś, gęś, później następnie robimy dania z kurczaka. Pokazałam paniom, jak się rozbiera kurczaka na części kulinarne i będziemy, będziemy robić kilka takich wersji drobiu w, w, na, na, na naszych daniach.
Proszę powiedzieć, dlaczego zdecydował Pan się uczestniczyć w tych warsztatach?
Bo lubię gotować. To jest taka moja też i pasja w pewnym sensie. Mam kilka ich, ale akurat gotowanie należy do jedną z nich.
A co Pan gotuje teraz?
Akurat teraz blanszujemy szpinaczek z czosnkiem i to będzie jako dodatek do piersi z kaczki.
I do tego dojdzie śmietanka, to będzie w takim ala delikatnym sosiku. Zresztą wspaniała sprawa.
Myśli pan, że, że coś, coś pan nowego wniesie w swoje doświadczenie kulinarne tutaj?
No, raczej tak.
Dlaczego pani zdecydowała się uczestniczyć w projekcie?
Dlatego, że sama troszkę w ogóle eksperymentuję i w ogóle chciałabym się jeszcze czegoś do, nauczyć. Mhm.
A jak się poda- podoba pani propozycja?
Bardzo fajne, bardzo fajne, bardzo fajnie, szybko, no. W zgranym, w zgranym zespole to fajnie jest.
A co pani gotuje?
W domu dzisiaj kaczkę robię właśnie i ten z, z, o Jezu, ze szpinakiem.
Dzisiaj.
Aha.
A robiła pani, pani kiedyś to już?
To znaczy nie, nie robiłam kaczki ze szpinakiem, jeszcze nie robiłam.
Czyli jest to pierwszy raz.
Tej pierwszy raz.
Pani też uczestniczy w projekcie.
Tak, jestem uczestnikiem projektu,
A dlaczego zdecydowała się pani wziąć udział?
ponieważ lubię gotować, zawsze coś nowego no, lubię wprowadzić w swoje menu, a wiem, że osoba przyjeżdżająca tu zawsze coś pokaże nowego, ciekawego, no i z ciekawości, że tak powiem.
A co dzisiaj pani przygotowuje?
<clears throat> Dzisiaj przygotowuję gęś.
O, trudne.
Trudne, ale to też jest nowe, chociaż w naszej restauracji gęś nie robimy na co dzień, bo to jest potrawa, że tak powiem, dla osób wybranych, kto, kto sobie zażyczy, na, życze, na życzenie klienta i tak dalej, tak? No ale gęś to jest też sztuką, żeby ją zrobić dobrze, żeby ona smakowała, żeby się dobrze upiekła.
Myślę, że propozycja jest niezwykle atrakcyjna. Po prostu z jednej strony możemy się spotkać, jesteśmy w większości emerytami. Przepraszam, tylko to wrzucę. Więc możemy się spotkać, prawda, porozmawiać.
I zrobić coś dobrego.
A poza tym właśnie no, można czegoś ciekawego się dowiedzieć i yy, wiemy, jak zdrowe żywienie ma duży wpływ na stan naszego zdrowia, więc zawsze warto właśnie skorzystać z uwag, z doświadczenia fachowców i, i czegoś nowego się nauczyć, żeby wprowadzić to w swojej kuchni.
Żeby się nauczyć czegoś nowego może, bo jednak przez tyle lat to człowiek stosuje tam tą kuchnię taką bardziej swoją, jak można to powiedzieć, a jakichś takich nowości trochę więcej się nauczyć.
I pani też właśnie dzisiaj z panią wspólnie tą galantynę, tak?
Tak, tak, tak.
Przygotują, przygotowują. A robiła już kiedyś pani to?
Nie, ja nie robiłam tego.
Czyli pierwszy raz.
Pierwszy raz.
Koszt projektu to prawie dwadzieścia tysięcy złotych, z czego osiemdziesiąt procent zostanie sfinansowane z pieniędzy unijnych.
Oglądajcie Wiejskie Smaki!